Z Ewangelii Świętego Jana. Jezus odwrócił się i spostrzegł, że idą za nim dwaj uczniowie Jana. Zapytał ich: czego szukacie? Oni rzekli: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, zobaczcie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszkał. I w tym dniu pozostali u niego. Co odpowiedziałbym Jezusowi na pytanie, czego szukasz w życiu? Miłości, nadziei, szczęścia, ukojenia, spokoju. Oto możliwe moje odpowiedzi na Jezusowe pytanie z dzisiejszej Ewangelii. Chociaż także mógłbym odpowiedzieć w sposób o wiele bardziej przyziemny. Pieniędzy, które dają mi poczucie bezpieczeństwa, zaspokojenia potrzeb, bo wtedy chociaż przez moment jest mi dobrze. Poza tym sytości, przyjemności, ulgi, zrozumienia innych, sukcesu i tak dalej. W gruncie rzeczy mniej tutaj chodzi o odpowiedź, a bardziej o sens Jezusowego pytania. Myślę, że tych dwóch uczniów Jana doskonale to zrozumiało, skoro odpowiadają, przywołując wizję rodzinnego, szczęśliwego domu. Pytają Jezusa, gdzie mieszkasz? Wszyscy tego nieustannie, wytrwale i nawet obsesyjnie szukamy. Rodzinnego domu. Nawet gdy dom nie kojarzy się nam zbyt dobrze, to przecież w głębi serca szukamy tego, co dom symbolizuje, czyli schronienia, azylu, w którym spotkamy kogoś, kto nas kocha i poczujemy się wreszcie szczęśliwi i bezpieczni. Chodźcie, zobaczcie, mówi nasz Pan. On jeden rozumie nas w całej naszej głębi. On jeden wie, że gdy czujemy się odrzuceni i samotni, On musi stać się naszym schronieniem, naszym domem. Panie Jezu, Ty jeden rozumiesz najgłębsze moje pragnienia i Ty jeden jesteś w stanie je zaspokoić. Spójrz na mnie tak, jak spojrzałeś na dwóch uczniów z dzisiejszej Ewangelii i weź mnie ze sobą do Twojego domu i bądź ze mną. Amen.